Podczas szóstego dnia nowenny będziemy pochylać się nad kontemplacją, którą błogosławiona Maria Celeste Crostarosa stawia w centrum życia wspólnoty, ponieważ wspólnota powinna nieustannie wpatrywać się w Jezusa, aby pozwolić Mu się przeniknąć i przemienić w Niego samego mocą Ducha Świętego, stając się w ten sposób przejrzystym znakiem dla braci na chwałę Ojca. Nieustanna kontemplacja misterium Chrystusa to miłosne czuwanie, wpatrywanie się lub wypatrywanie miłości wszędzie. To rozwinie w nas ową postawę uśmiechniętej i promieniującej radości, szczerej prostoty i prawdziwej miłości, która charakteryzuje naszą wspólnotę. Nie ma innej drogi dla nas, jak wypełnić to zadanie, trwać przed Panem, by móc dzielić się z innymi owocami naszej kontemplacji. Konstytucje sióstr redemptorystek przypominają nam o tym, że nasza kontemplacja jest dziełem misyjnym. Mamy bowiem przypominać światu o wartości życia wewnętrznego, o wypływaniu na głębie, o oddychaniu modlitwą, aby w każdej chwili być pamiątką Jezusa.